Strach to jest właściwie pierwsza i taka najbardziej odczuwalna emocja, jakiej się doświadcza, wjeżdżając do Rosji. Ja wiedziałam, że moje kroki gdzieś są w jakiś sposób śledzone. Nie spodziewałam się, że zostanę zatrzymana na granicy. To odbyło się w bardzo nieprzyjemny sposób. Taki wyrok na 20 lat, bo tyle wynosi mój zakaz wjazdu.
Rosja Putina, jaka jest w tej chwili, jak zmieniała się w ciągu ostatniego roku od momentu wybuchu wojny w Ukrainie? O tym porozmawiam z Mają Wolny, pisarką, która miała okazję kilkukrotnie być w Rosji, a także z Maszą Makarową, rosyjską dziennikarką telewizja Biełsat. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy Władimir Putin mógł być mocno wkurzony po wizycie Joe Bidena w Kijowie, po tych słowach, które usłyszeliśmy z ust amerykańskiego prezydenta nie tylko w Kijowie, ale także w Polsce? To mogło rozjuszyć Putina?
Myślę, że tak, bo wczoraj jeszcze przed orędziem Władimira Putina, przed parlamentem, jego rzecznik prasowy Dmitrij Pieskow mówił specjalnie przed mediami, że Władimir Putin nie będzie oglądał wystąpienia Joe Bidena w Warszawie. No i w sumie Joe Biden skradł show Władimirowi Putinowi wczoraj, bo wystąpił później, no więc cały świat więcej mówił o tym, co powiedział Joe Biden, trochę odpowiadając na to, co wcześniej wybrzmiało w Moskwie, niż to, co powiedział sam Władimir Putin. Jego przydługie wystąpienie, bo jego orędzie wczoraj trwało 2 godziny, tam naprawdę było najdłuższe chyba przez te wszystkie lata prezydentury Władimira Putina. Właściwie nic nowego nie wniosło.
O tym orędziu rzeczywiście powiemy jeszcze za chwilkę, ale skupmy się jeszcze przez moment właśnie na Joe Bidenie.
Okej.
Samo to, że pojechał do Kijowa, samo to, że nagle zjawił się w kraju, w którym panuje wojna, jak to mogło wpłynąć na samego Władimira Putina, na jego nastrój?
Ciężko powiedzieć, co w głowie ma Władimir Putin, ale tak obserwując to, jak się zaczynała wojna Władimira Putina w Ukrainie i to, że wojska rosyjskie miały być w Kijowie po 3 dniach tej wojny, to, że rok po wojnie do Kijowa przyjeżdża nie Władimir Putin, tylko przyjeżdża amerykański prezydent Joe Biden, który zapowiada nowe dostawy broni i wsparcie dla Ukrainy. Na pewno to jest mocny cios, to jest też medialnie i propagandowo bardzo mocny ruch Joe Bidena. A też w Moskwie tego dnia, kiedy Joe Biden był w Kijowie i później wyjechał do Polski, były obserwowane samochody, które na ogromnej prędkości, na światłach po prostu przejeżdżały w kierunku Kremla. I podejrzewamy jako dziennikarze, że orędzie Władimira Putina tego dnia było zmieniane, że było przygotowane wcześniej, ale po tej wizycie, o której Władimir Putin został prawdopodobnie kilka godzin przed uprzedzony, żeby Rosjanie znienacka nie wystrzelili jakąś rakietę w trakcie wizyty Joe Bidena, która i tak się odbywała przy alarmach przeciwlotniczych, to tak czy inaczej to orędzie było na pewno zmieniane.
Wszyscy czekali, że to orędzie będzie bardziej mocne, ale Władimir Putin tak naprawdę to nic nowego nie jest w stanie powiedzieć ani światu, ani samej Rosji.
Poza atakowaniem rzeczywiście Zachodu, my o tym porozmawiamy jeszcze za chwilkę. Pani miała okazję kilkukrotnie odwiedzać Rosję, znając mentalność Rosji, ale także trochę samego Putina, bo o tym też opowiadają ludzie i Rosjanie. Jak to, co zrobił Joe Biden, ten jeden z najpotężniejszych polityków świata, mogło wpłynąć na samego Władimira Putina, no bo jego nerwy mogą być już w ostatnich tygodniach mocno nadszarpnięte.
To znaczy, jest też tak, że atakowanie Joe Bidena, medialne atakowanie Joe Bidena należy do takiej niemalże codziennej praktyki rosyjskich mediów. Więc widzimy staruszka, który się potyka, przewraca, który nie bardzo sobie radzi w rzeczywistości. I mamy taki demontaż potężnego amerykańskiego polityka i to jest naprawdę sposób, w jaki to jest robione, no to jest jakieś tam mistrzostwo propagandy. I nagle ten dziadzio, który nie potrafi podać ręki właściwemu politykowi, który się myli, który przekręca słowa, bo tak w ten sposób jest prezentowany Joe Biden Rosjanom, zwłaszcza tym, którzy oglądają pierwszy kanał i te inne propagandowe stacje. Nagle ten człowiek, który się trzęsie i nie jest w stanie zrobić niczego, ląduje w stolicy Ukrainy. Więc to jest na pewno jakiś wstrząs taki, jak to jest w ogóle możliwe, prawda, że ktoś taki dokonuje czegoś takiego, wygłasza przemówienie, jedzie do Kijowa, jedzie do Warszawy. Więc ta redukcja tutaj tego dysonansu poznawczego, to musiało być bardzo, bardzo trudne i bardzo potężne. Jak to zrobić, tak? Jak tego dokonać? Więc myślę, że samo to już było bardzo trudne i to musiało wyprowadzić z równowagi. I to było dostrzegalne, że to przemówienie właśnie nużące, długie, pokasływanie jakieś takie, to wiadomo, to trzeba było w ten sposób, nie można tego było, trzeba to było jakby uśpić, ten rodzaj właśnie wstrząsu, który miał miejsce.
Ja tylko dodam, że Władimir Putin bardzo się boi starości. On w tym roku skończy 71 lat i jest nadal pokazywany przez propagandę rosyjską jako prężny i nadal młody lider, chociaż swoje lata już ma, więc Joe Biden, który jest jednak starszy od Władimira Putina, dokonał czegoś, czego Putin nie jest w stanie dokonać, bo sam Putin przez ten rok wojny ani razu nie wyjechał do tych nowych regionów Rosji, anektowanych przez państwo rosyjskie od Ukrainy, ani razu nie był na froncie. Najbliżej, gdzie prawdopodobnie był, to gdzieś na południu Rosji przed Nowym Rokiem, chociaż nie wiemy, czy nie nagrywano tego w bunkrze Władimira Putina.
I Krym, most krymski.
I most krymski oczywiście, ale to sprawa raczej 14 jeszcze roku. I Władimir Putin sam w Rosji jest nazywany dziadkiem z bunkru, więc to, że propaganda rosyjska kreuje właśnie Joe Bidena na dziadka, tak, to raczej próbuje trochę przyćmić to, jak sam Władimir Putin w Rosji jest określany.
Innego dziadka.
Rosjanie musieli z pewnością przełknąć bardzo gorzką pigułkę, jeżeli chodzi o tę wizytę. Zresztą rzeczniczka MSZ-u rosyjskiego określiła Joe Bidena jednym słowem. W języku rosyjskim jest jedno wspaniałe słowo: nieprzyjaciel, więc Joe Biden dla nich jest po prostu nieprzyjacielem. Przemówił Joe Biden. Bardzo ważne słowa, które padły w Kijowie, później bardzo ważne słowa, które padły także w Warszawie, ale przemówił także właśnie Władimir Putin, tak jak wspominała pani, no dosyć długie przemówienie, no ale w tym przemówieniu ciągłe atakowanie Zachodu, więc tak naprawdę nic nowego tam nie usłyszeliśmy.
Dokładnie tak. To przemówienie było trochę taką sklejką z różnych poprzednich wystąpień Władimira Putina. Rzeczywiście przed tym wystąpieniem, od którego wiele osób czekało czegoś bardzo mocnego, tego, że na przykład Władimir Putin nazwie wojnę w Ukrainie rzeczywiście wojną, a nie specjalną operacją wojskową, czy ogłosi powszechną mobilizację w Rosji, czy dokona jakichś mocnych ruchów. No nic z tego nie wyniknęło, ale też to jest takie trochę nasze stereotypowe wyobrażenie o Władimirze Putinie, że to on w jakieś szczególne daty, na przykład przed rocznicą agresji rosyjskiej w Ukrainie, dokona czegoś bardzo spektakularnego. Natomiast Władimir Putin tak naprawdę nie lubi robić takich mocnych ruchów. On woli przełożyć tę odpowiedzialność na kogoś innego, że to nie on ogłasza powszechną mobilizację, tylko ktoś inny to może zrobić w jego imieniu. I wczoraj usłyszeliśmy to, co jest nazywane trochę takim, no, tym, co taki stary dziadek opowiada gdzieś przy stole rodzinnym, jak trochę wypije. I Władimir Putin właśnie przez ostatni rok w takim stylu mniej więcej przemawia do Rosjan, przemawia do elit rosyjskich.
A jak przemawia, to możemy teraz śledzić właśnie na naszym ekranie, jak przemawia właśnie sam Władimir Putin. Zachód zmienia regionalny konflikt w globalny. Zachód walczy z nami na froncie ekonomicznym. Nie przestają atakować naszą kulturę i rosyjski kościół ortodoksyjny. Zachód, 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 ten zły, zgniły Zachód. Pytanie, czy do Rosjan to przemawia? Czy Rosjanie wierzą w to, co Putin im przekazuje właśnie w formie takiego wystąpienia? Bo ci, którzy siedzą tutaj na widowni, to z pewnością są wpatrzeni i wsłuchani, bo inaczej zachować się nie mogą.
No właśnie nie, oni są strasznie znudzeni. Gdybyśmy popatrzyli na ich twarze, tam większość tej sali przysypiała i te zdjęcia były wczoraj publikowane. Przysypiał nie tylko Dmitrij Miedwiediew, który robi to po prostu tradycyjnie z roku na rok, ale przysypiała większość sali, która patrzyła na sufit, bo oni też nic nowego tam nie słyszą i mają świadomość tego.
Ale musieli rzeczywiście uczestniczyć w tym show.
No właśnie, bo może samo przemówienie, czy powiedzmy jakiś kunszt retoryczny Putina, no to powiedzmy, to nie zawsze będzie rozpalać, ale ja muszę przyznać, ja jadąc do Rosji, ja miałam, bo ja jeżdżę do Rosji od 2006 roku i ja naprawdę teraz, wybierając się jesienią i zimą do Rosji, miałam bardzo wielką potrzebę zobaczenia, że właśnie nie wierzą, że nie dają sobie wyprać mózgów, że ktoś stawia jakiś intelektualny, moralny opór i to potężny, bo to, że robią to przyjaciele, znajomi, to wiadomo, że tak jest. Natomiast ja przeprowadziłam ponad 100 wywiadów z Rosjanami różnej klasy, różnego wykształcenia, różnego miejsca zamieszkania.
I ja muszę powiedzieć, że to było ponad 106 wywiadów i na to 106 to tylko dwie osoby potrafiły przedstawić to, co się dzieje w takiej perspektywie, którą nazwalibyśmy europejską, zachodnią, z pełną świadomością też tego, co się dzieje. A cała reszta w mniejszym lub większym stopniu jednak może nie przemawia tym samym tonem, co Putin, ale w jakiś sposób postrzega przede wszystkim ten konflikt jako wywołany przez Zachód. Czyli Rosja nie jest żadnym agresorem, tylko tym agresorem jest Zachód, a Rosja wykonuje krok do przodu jako krok obronny. I to jest i właściwie ta przerażająca wizja, i to pojawia się niemal w każdej wypowiedzi, w mniej lub bardziej stonowany sposób. Także to przekonanie o agresji Zachodu, o ekspansji Zachodu kosztem Rosji, ono jest niezwykle powszechne i o tym trzeba powiedzieć. I to
Czyli ta propaganda kremlowska po prostu działa, to sączenie do ich umysłów.
ona niestety działa z tego, co widzę, bo o ile nie ma może nienawiści do samych Ukraińców, czy jest jakieś potępienie działań militarnych, to tak, ale uznanie, że dzieje się źle, że Zachód po prostu chce zniszczyć Rosję, ono jest tak powszechne i na różnych poziomach, bo to może być moralnie chce zniszczyć, właśnie zniszczyć, nie wiem, rosyjskiego ducha, zniszczyć rosyjską ekonomię. To są bardzo różne tego typu zarzuty, które się pojawiają. One są tak powszechne, tak rozpowszechnione. I ja mówię tutaj o profesorach uniwersytetu, o dziennikarzach, o intelektualistach, ale i o prostych ludziach. I to był dla mnie bardzo wielki wstrząs, że to przekonanie jest tak silne, tak powszechne, a najczęściej reakcja była taka: och, jak to miło, że pani nas tak nie nienawidzi, bo byliśmy przekonani, że każdy człowiek z Zachodu ma w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść do Rosji.
Bo to też im rzeczywiście cały czas wmawiano.
Jest powtarzane.
Ale to też pokazuje właśnie to, co pani mówi, że jak dobrze, że pani nas nie nienawidzi, jak ważny jest dialog, jak ważna jest nadal rozmowa ze zwykłymi ludźmi, jak ważne jest pokazywanie tego, że nie, że to, co mówi wam propaganda rosyjska, że cały Zachód was nienawidzi, to nie jest prawda, że Zachód nie chce tej wojny z Rosją, że Zachód nigdy nie planował tej wojny. To, co wczoraj powiedział amerykański prezydent tutaj w Warszawie, zwracając się do Rosjan, że Zachód nie miał zamiaru napadać na Rosję. I powiedzenie tego wprost do zwykłych ludzi, od zwykłych ludzi jest niezwykle ważne, bo propaganda rosyjska podawała tę narrację od wielu, wielu lat.
Tylko pytanie, no właśnie, pytanie, słuchajcie, czy rzeczywiście to do tych zwykłych ludzi dotrze, bo przecież to też jest oczywiście odpowiednio filtrowane przez służby rosyjskie i nie wszystko, nie cały ten przekaz Zachodu dociera właśnie tam. Nawiążę jeszcze na chwilę do tego, o czym pani mówiła, tych osób, które przysłuchiwały się, tej wierchuszki, która przysłuchiwała się przemówieniu Putina, oni rzeczywiście byli dosyć mocno znudzeni. Pytanie, czy Władimir Putin ich w jakiś sposób uspokoił, czy oni mogą stawać się coraz bardziej zniecierpliwieni tym, że jednak Na polu wojny w Ukrainie nie wszystko idzie tak, jak zakładał Władimir Putin, a im także żyje się troszkę ciężej.
Znaczy to, co chciałabym pokazać Władimir Putin w tym wczorajszym przemówieniu, że wojna będzie długa i że tak naprawdę końca tej wojny nie widać, że wojna staje się trochę takim tłem życia w Rosji, tłem też życia tych elit. Też obiecywał im różne takie bonusy w tym swoim wystąpieniu. Też na przykład mówił o biznesie rosyjskim, o rosyjskich biznesmenach, którzy chyba, jak wynika z jego przemówienia, uciekają jednak z Rosji. Też proponował im coś w zamian za to, żeby w Rosji zostali. Natomiast tym elitom pokazał w tym swoim orędziu, że teraz ich życie będzie na tle wojny i będzie w tej Rosji, którą dla nich zbudował, że to jest ich propozycja, jego propozycja dla nich i muszą się nauczyć z tym żyć. To, co zrobił Władimir Putin przez ten rok, zbudował sobie takie milczenie dookoła siebie i swoich decyzji, takie milczące poparcie, bo jeśli rok temu słyszeliśmy jeszcze jakieś przecieki o tym, że ktoś jest w stanie się sprzeciwić, to przez ten rok ten sprzeciw został stłumiony też w tym najbliższym otoczeniu Władimira Putina czy w najbliższych kręgach politycznych. Teraz oni z tym muszą żyć, bo to tak naprawdę jest gwarancja tego, że pozostaną bezpiecznie.
Ja widziałam właśnie taką ogromną zmianę pomiędzy wizytą swoją w październiku, tuż na początku października, tuż po ogłoszeniu mobilizacji w Rosji i widziałam przerażenie, strach i widziałam wszechobecny taki terror litery Z, litery V, tych propagandowych billboardów i rzeczywiście ten rodzaj napięcia był ogromny i mnie się też wydawało i miałam nadzieję, może rzeczywiście będą jakieś protesty, coś się wydarzy, coś tutaj zaraz drgnie, coś pęknie. A kiedy przyjechałam do Rosji w grudniu,
I to właśnie możemy obejrzeć też pani zdjęcia, które wykonała pani właśnie w Rosji podczas swojego wyjazdu.
no właśnie, więc kiedy wróciłam do Rosji w grudniu, to nagle się okazało, że ten strach i to napięcie jest przykryte po pierwsze warstwą śniegu, puchu, ale to normalne. Natomiast poznikały te wszystkie agresywne przekazy, zapaliły się piękne świąteczne dekoracje. Z tego, co słyszałam od ludzi, od znajomych, to było tego jeszcze więcej niż normalnie. Zostało jakby przykryte, przysypane, podkoloryzowane, że właściwie wszystko jest w porządku.
Podkoloryzowane troszkę.
Właściwie życie toczy się dalej. I właśnie znajoma powiedziała mi, że stała się być może rzecz najgorsza, że myśmy po prostu przywykli. Myśmy do tej wojny sobie przywykli.
Oswoiliśmy się z nią po prostu.
Tak, myśmy, tak, o ile byliśmy nią przerażeni, zbuntowani, przeszliśmy przez wszystkie etapy oporu, choćby wewnętrznego, niemanifestowanego na ulicy, To w tej chwili po prostu pogodziliśmy się z myślą, że ta wojna gdzieś jest i gdzieś się toczy.
To też po części pewnie wynika z tego, że a co można zrobić, tak? Można wyjść na ulicę z plakatem i wsiąść później na 8 lat za to, że rozpowszechniasz fejki o tak zwanej...
Czyli ludzie się boją po prostu najzwyczajniej w świecie.
Znaczy to jest, ja bardzo dobrze pamiętam ten strach z Rosji, kiedy pracowałam w Rosji jako dziennikarka i kiedy jesteś cały czas świadomy tego, że jesteś na celowniku. Ja tylko przypomnę, że ponad 400 spraw karnych przez ten rok wojny w Rosji zostało wszczęto wobec aktywistów, zwykłych ludzi, wobec dziennikarzy i polityków, którzy powiedzieli, że wojna to jest wojna i że chcą pokoju i słowo pokój jest w Rosji zabronione. Prawie 5000 spraw administracyjnych, każda z nich przy następnej aktywności może się zamienić na sprawę karną.
Czyli każda taka aktywność przeradza się właśnie w reakcję ze strony rządu, ze strony Kremla i atakowania właśnie tych osób.
Setki...
Pani podczas swoich wyjazdów czuła, że też Rosjanie mimo wszystko podświadomie z jednej strony się godzą, ale też bardzo się boją?
Tak, to strach to jest właściwie pierwsza i taka najbardziej odczuwalna emocja, jakiej się doświadcza, wjeżdżając do Rosji. I to jest coś niesamowitego, że to jest ten pierwszy kontakt, ten pierwszy moment wjazdu na samą granicę i to już się tam zaczyna. To już się zaczyna to oglądanie. To już na przykład ja miałam dyskretny makijaż i musiałam go ścierać, bo nie rozpoznano mnie na zdjęciu. To są właśnie tego typu metody, więc ja oczywiście posłusznie ścieram, bo wiem, że nie można dyskutować z żadnym urzędnikiem. To są jakieś prośby o to, żeby się wylegitymować, to są prośby o to, żeby na przykład zapisać nagle swój adres zamieszkania w jakimś sklepie z biżuterią. To są tego typu bardzo dziwne praktyki, do których my po prostu nie mamy narzędzi, my jesteśmy zupełnie bezradni. My mamy jakąś taką wolnościową naiwność, że wszystko jest w porządku. To jest na przykład brak kontaktu wzrokowego. To jest coś przerażającego, że można chodzić po ulicach Petersburga, najbardziej europejskiego miasta Rosji i na przykład to pamiętam w październiku i przez 2 dni nikt nie spojrzy ci w oczy.
To jest coś zaskakującego, szczególnie kiedy my poruszamy się po miastach europejskich i kiedy my reagujemy na innych ludzi w zupełnie inny sposób. Ale pani po kilku wizytach w Rosji wreszcie postawiono stop. Okazało się na granicy akurat polsko-białoruskiej, po białoruskiej stronie, że nie będzie mogła pani pojechać znowu do Rosji. Dlaczego Rosjanie tak boją się ludzi z Zachodu?
No to było bardzo zaskakujące dla mnie. Ja się absolutnie nie spodziewałam czegoś takiego. O ile byłam świadkiem, powiedzmy, jakiegoś wchodzenia do pokoju, ktoś mi wchodził do pokoju hotelowego, to Jakby ja wiedziałam, że moje kroki gdzieś są w jakiś sposób śledzone. Zresztą dostałam bardzo dziwne zaproszenie do propagandowej telewizji w Rosji. To było bardzo dziwne. Wiadomo było, że nigdy w życiu się tam nie pojawię, niby w jakim celu. Natomiast nie spodziewałam się, że zostanę zatrzymana na granicy. To odbyło się w bardzo nieprzyjemny sposób. To było w Brześciu. I że zostanie mi odczytany taki wyrok na 20 lat, bo tyle wynosi mój zakaz wjazdu i że ten dokument wyda rosyjski organ administracyjno-polityczny, który właściwie, jeśli się go wyszuka, to jest jakieś KO, nikt nie wie, co to takiego, dopiero ktoś bardziej się znający na tej strukturze powiedział mi, że to jest jakaś tam odnoga służb bezpieczeństwa Rosji. Czyli wydaje się taki dokument, inwestuje się tyle jakiejś pracy w to, żeby mnie, pisarkę, reportażystkę na 20 lat pozbawić możliwości kontaktu.
Ale za co? Jaki był zarzut? No właśnie.
I więc kiedy prosiłam, błagałam o to, żeby wyjawić mi ten zarzut, to ci celnicy służby pograniczne białoruskie nie były absolutnie tego w stanie powiedzieć. Powiedziały, że nie mają żadnych informacji, nie mają albo nie chcą mi przekazać i że mogę napisać w tej sprawie pismo. Ale kiedy zapytałam do kogo, gdzie, na jaki adres, to oni powiedzieli, że muszę się w tej sprawie dowiadywać. Ale ja mówię, ale u kogo?
Akcja widmo, nie wiadomo do jakiego urzędu, nie wiadomo jak.
Tak.
Panią to zaskakuje, ta historia?
Ale to też pokazuje, że na ile Białoruś straciła swoją niepodległość, prawda, przez ostatni rok, na ile Białoruś jest okupowana przez Władimira Putina i przez rosyjskie wojsko.
Jak bardzo się podporządkowała?
Jeśli FSB może wydać zakaz wjazdu w Brześciu na terytorium państwa, które nie jest częścią Rosji, no to dużo, dużo mówi o tym, co zrobił Aleksander Łukaszenko ze swoim krajem, że sprzedał ten kraj Władimirowi Putinowi. Pani powiedziała, że dlaczego Putin tak się boi ludzi z Zachodu, ale Władimir Putin w ogóle się boi ludzi, którzy myślą inaczej niż sam Władimir Putin i przede wszystkim boi się samych Rosjan. O tym mówią też właśnie te represje, które przez ten rok w Rosji były przeprowadzane i to, jak Władimir Putin patrzy i jak mówi o tych ludziach, którzy z Rosji wyjechali na Zachód i którzy pozostają aktywni, którzy nadal zachowują stanowisko antywojenne, którzy pracują w mediach, którzy działają w organizacjach rosyjskich antywojennych w Europie. Wczoraj poświęcił temu oddzielną część swojego orędzia, mówiąc o tym, że niech to pozostanie na ich sumieniu, ale że trzeba z nimi się rozprawić, jeśli będą chcieli kontynuować tą swoją działalność. My, Rosjanie, którzy pracujemy za granicą, też nie możemy wjechać do Rosji. Mamy tam nasze rodziny, to jest nasz kraj, to jest kraj, gdzie urodziliśmy się, gdzie chcielibyśmy pracować.
Gdzie macie swoje korzenie?
Dokładnie tak, ale wszystkie media niezależne rosyjskie zostały wygnane z Rosji i wszyscy jesteśmy zmuszeni pracować tutaj.
I to, co dla mnie jest najbardziej bolesne, jeśli rok temu wydawało nam się, że to jest taki krótki bieg, na krótki bardzo dystans, trzeba zrobić wszystko, żeby teraz zwyciężyć, żeby Ukraina zwyciężyła w tej wojnie i żeby Władimir Putin został obalony, to teraz po tym wczorajszym orędziu widzimy, że Władimir Putin będzie się bił w Ukrainie do ostatniego Rosjanina, którego zdoła zmobilizować w Rosji, którego wyśle umierać w Ukrainę i że dla nas to też jest długi dystans. Ja na przykład w tym roku nie mogłam pojechać do Rosji, żeby pochować mojego tatę, bo jestem dziennikarką i wiem, że jeśli wjadę, to nie wrócę. I moja mama zakazała mi wjazdu do Rosji. Powiedziała, żebym nie robiła tego nigdy, bo będę siedziała. I to są... Wiem, że nie jestem sama i chcę powiedzieć, że większość ludzi, którzy wyjechali, mają świadomość tego, że nie mają powrotu i to strasznie niestety boli, bo to jest nasza ojczyzna.
Straszne, straszne i nieludzkie, szczególnie kiedy mówimy tutaj o takich dramatach osobistych. To jest coś niesamowitego. Pani podczas wielu tych swoich wizyt w Rosji mogła także zaobserwować, jak Rosjanie, czy co Rosjanie myślą o samych Polakach. Bo to, jaki przekaz płynie z ust czołowych polityków rosyjskich, to wiemy. My jako Polacy i Polska jesteśmy atakowani jako ten kraj, element tego zgniłego Zachodu, ale jak, czy co o nas myślą tacy zwykli, normalni Rosjanie o Polsce i Polakach?
No właśnie, nie mówimy tutaj o osobach, które znają, które są zaprzyjaźnione, tak, które mają jakieś osobiste korzenie czy więzy pokrewieństwa na przykład, ale to się bardzo zmieniło. Jak na przykład podróżowałam do Rosji jeszcze 5, 6, 7 lat temu, to właściwie Rosja to był jeden z niewielu krajów, bo ja w ogóle bardzo dużo jeżdżę po świecie i to był jeden z niewielu krajów, gdzie jako Polka ja miałam wrażenie, że jestem w ogóle przyjmowana z otwartymi ramionami i nawet mi było głupio w pewnym sensie, myślałam, jeśli Rosjanin przyjedzie do Polski, w życiu nikt nie będzie go przyjmował w taki sposób, w jaki gościnny, w jaki...
Tu mogłabym dyskutować akurat.
To dobra, to cieszę się bardzo, ale ten rodzaj jakby życzliwości i gościnności, którego zaznałam, to było coś niesamowitego, ale to się niestety bardzo, tak jak ja to odczuwam, to się bardzo zmieniło. To teraz to jest przede wszystkim, nie mogę powiedzieć, że wszędzie jest wrogość, jest tej wrogości sporo, ale to jest olbrzymia nieufność, olbrzymia. Tak jak wcześniej była ciekawość, gościnność, ciepło, to teraz jest olbrzymia nieufność i jakiś rodzaj takiej, powiedzmy, ja bardzo często w tym okresie, kiedy ja byłam, to był jesienno-zimowy czas i to było też takie propagandowe powtarzanie na przykład w kółko, no co, zimno jest w Polsce teraz, co, nie macie na gaz, rachunki nie macie jak zapłacić, samochody poodstawiane. Pamiętam, że jak nie chciałam cukru do kawy, to taki mój współpasażer mówi, no oduczyła się już pić kawy z cukrem, bo przecież nie ma już cukru w Polsce. To było jakieś takie zupełnie niepotrzebne złośliwości, których ja w ogóle nigdy, nigdy wcześniej nie doświadczyłam. To były jakieś komentarze w aptece na przykład, że nie ma leków jakichś teraz przez Polaków. Jakieś absurdalne zupełnie, zupełnie zarzuty, które są powtórką z jakichś przekazów na pewno propagandowych. Ale to też nie jest tak, że Polska jest jakimś potworem olbrzymem, o którym bardzo dużo się mówi. Mówi się właściwie nic się nie mówi o Polsce. Polska jest jakimś małym, malutkim krajem, tak samo małym w świadomości Rosjan jak na przykład kraje bałtyckie. Czyli to nie jest tak, że my sobie tak możemy myśleć, że no Rosjanie teraz się przekonają. Nie, wcale tak nie.
Bo to też jest element tej propagandy, która
Tak, oczywiście.
Oczywiście, znaczy Polska w propagandzie rosyjskiej od wielu lat jest przedstawiana jako kraj mały, a bardzo złośliwy i jako taki kraj marionetkowy i kierowany, rządzony przez Stany Zjednoczone.
dotyka też nas, Polaków.
No też na pewno to wczorajsze wystąpienie Joe Bidena właśnie tutaj w Warszawie będzie w taki sposób pokazywane, że nieprzypadkowo w Warszawie, nieprzypadkowo właściwie w Polsce. I Rosjanie, rzeczywiście Polska zawsze była takim oknem na zachód dla Rosjan, dla mieszkańców Związku Radzieckiego i to się zachowywało przez wiele lat. Natomiast później, jak zamknięto granice, to też Polska tak zaczęła się bardzo oddalać w świadomości Rosjan. A propaganda rosyjska rzeczywiście buduje taki obraz Polski jako państwa bardzo, bardzo wrogiego dla Rosjan, państwa, gdzie wszyscy Rosjan nienawidzą, niezależnie od tego, jakie poglądy mają ci ludzie. I to też dotyczy naszej wspólnej polsko-rosyjskiej historii. Pierwsze ruchy, które zostały wykonane rok temu po rozpoczęciu wojny, dotyczyły na przykład zdjęcia polskiej flagi na cmentarzu w Katyniu i rozmów o tym, czy w ogóle nie należy zamknąć tych cmentarzy jeńców.
Czyli atakowania naszych symboli po prostu.
Dokładnie, jeńców polskich na terenie Rosji, w Miednoje i w Katyniu właśnie. Natomiast niesamowicie ważne jest to, że w Rosji wciąż pozostają ci, którzy badają tę wspólną historię, na przykład Stowarzyszenie Memoriał, nobliście zeszłego roku, mimo że zostali zlikwidowani właśnie przed rozpoczęciem wojny w Ukrainie, nadal działają, nadal mówią tę prawdę o tym, że to NKWD zamordowało jeńców polskich w Katyniu, w Miednoje, w innych miejscach Związku Radzieckiego i nadal przygotowują te prace, które dają.
Ale nie jest im łatwo w tym otoczeniu.
Na pewno nie jest tym łatwo, bo właściwie wszystkie niezależne organizacje historyczne czy broniące praw człowieka w Rosji zostały zlikwidowane i zniszczone. Teraz Andrzej Sacharow, radziecki dysydent, znów jest zakazany. Centrum Sacharowa zostało zamknięte, zabrano pomieszczenie im i właśnie memoriałowi. A także wszyscy ci, którzy zostają w Rosji, którzy kontynuują swoją pracę, którzy mają tę wielką odwagę, ogromną odwagę, naprawdę ich strasznie podziwiam, to są bohaterowie, o których powinniśmy pamiętać.
No rzeczywiście, mają bardzo długo, bardzo, bardzo dużą odwagę. Drogie Panie, i tak na podsumowanie tej naszej rozmowy, tylko proszę o jak najkrótszą odpowiedź, bo niestety czas naszej rozmowy dobiega końca, mogłybyśmy rozmawiać rzeczywiście godzinami. Jak przez ten rok od momentu wybuchu wojny w Ukrainie Władimir Putin zmienił Rosję i Rosjan?
Przede wszystkim zwiększył poziom strachu w tym społeczeństwie i ta dawka jest dawką zabójczą, która została w tym momencie Rosjanom podana i ona jest w dalszym ciągu zwiększana w taki perfidny, podstępny sposób. I odebrał im prawo do umiłowania wolności, tak bym to określiła.
A jak to odbiera osoba, która urodziła się w Rosji, zna ten kraj? Co Putin zrobił z Rosją i Rosjanami w ciągu tego ostatniego roku?
Zabrał nam ojczyznę, zniszczył naszą teraźniejszość i przyszłość, ale też powinien mieć świadomość tego, że wciąż tu jesteśmy i wciąż nie godzimy się na to, co robi z naszym krajem. I to jest również nasz kraj, a nie Władimira Putina. I nigdy mu nie wybaczymy tego, co zrobił z Rosją i co zrobił z Ukrainą.
To jest bardzo ważny przekaz, który także płynie z naszej rozmowy. Drogiej Pani, bardzo dziękuję za te wszystkie historie. Maja Wolny, pisarka, która wielokrotnie była w Rosji, a także Masza Makarowa, rosyjska dziennikarka Biełsat TV. Dziękuję raz jeszcze za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.